Witam, z tej strony Zephyrus, czyli twój ulubiony youtuber nagrywający Metin dwa. Dzisiaj pokażę tobie, jak w trzy i pół godziny da się zarobić dokładnie dwanaście i trzydzieści dwie setne wona na serwerze globalnym Polska. Ale najpierw zobacz, jak poszło mi miksowanie bransolety z niebieńskich łez. A więc sam widzisz, rezultat jest naprawdę kiepski. No nic, więc przejdźmy do motywu przewodniego tego filmiku. Chciałbyś zarobić bardzo dużo na niskim levelu, pewnie od razu pomyślałeś, że cały ten filmik to clickbait, mylisz się, da się to osiągnąć. Wystarczy spełnić kilka warunków. Pierwszy warunek jest taki, że musisz mieć co najmniej trzydziesty level, dowolnie którą profesją. Drugi warunek, że dobrze byłoby zainwestować kilka wonów w węglową wędkę, ale ten punkt możesz pominąć. Trzeci punkt jest taki, że musisz posiadać rybie wnętrzności, które kupisz w item shopie. Jeśli spełniasz już te punkty, możesz przystąpić do zarobku. Na forum Metina musisz wyczytać, kiedy i o której godzinie jest zaplanowany event Puzzle Rybackie. Wydarzenie dosyć często występuje na serwerze Polska. Event polega na tym, że podczas pomyślnej próby złowienia ryby otrzymujesz dodatkowo skrzynię z puzzlami. Mój patent na ten event jest taki, żeby przez około trzy lub trzy i pół godziny łowić nieprzestannie. I tak łowimy, łowimy i łowimy przez trzy i pół godziny. Zobacz, ile udało mi się wyłowić pudeł z puzzlami, prawie tysiąc trzysta. Jest to bardzo dobry wynik. Teraz należy te wszystkie skrzynie otworzyć i rozegrać wszystkie partie gier, za które dostajemy skrzynie, które można sprzedać na rynku. Dowiedziałem się, że gracze z różnych zakątków Europy mają problem z rozgrywaniem tej gierki, więc postanowiłem zrobić symulator, który odzwierciedla logikę tej gry. Dzięki czemu możesz szlifować umiejętności tak, aby podczas eventu w stu procentach osiągnąć maksimum tego, ile można zarobić z tego eventu, zamiast popełniać błędy. Zapraszam do spróbowania dla osób, które mają problem z układaniem puzli rybackich. Zobacz, ile udało mi się zarobić z tego eventu, pomijając małe skrzynie, których było niewiele. Mój wynik to średnich skrzyń rybackich osiemdziesiąt. Dużych szesnaście, co łącznie daje dwanaście i trzydzieści dwie setne wona. Jak na początek gry na globalnym serwerze jest to bardzo duży zastrzyk gotówki. Mógłbyś zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję oraz napisać komentarz, co chciałbyś zobaczyć w kolejnym filmiku. Nara!